Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Myślę, że tą przyczepę poznajecie. Jest, jest to przyczepa od serdecznego kolegi Kuli. Tutaj Mateusz mi zlecił, o już rozmawialiśmy w tamtym roku, także termin wykonania, <laughs> już mnie tutaj molestował e, nad przyprowadzeniem. W końcu dotarła ta przyczepa. E, Mateusz tutaj w tej przyczepie chce, żebym zrobił otwieranie dolne, żeby tej burty nie trzeba było targać. Widzę, że i tak ma tutaj sprężyny, także że dużo to ułatwia, ale zawsze jednak jest ten, to otworzenie to z takim impetem, że te, że te ziarno zawsze trafia później, kurczę, na drugą stronę. Poza tym widzę tutaj też, że jest zrobiony łańcuch. Trzeba go zawsze, kurczę, jednak odpinać, zapinać się tam, bawić, wchodzić. No to też jest takie na, naprawdę utrudnienie. H L K osiem. Rama, o kurczę, w ósemce jest konkret. No fakt, że już jest łamana w, na przodzie, ale to jest konkretna rama. Ten chyba, chyba cownik to będzie sto sześćdziesiąt, tak patrzę. A tam jest szóstka, kurczę, i ona ma sto dwadzieścia, także no nie ma się co dziwić, że tutaj te można dwanaście ton wytrzymują. No ale to jest bardzo dobra przyczepa, stara konstrukcja, ale solidna. I więc tak będzie tutaj, będę tutaj właśnie robił dolne otwieranie. Tutaj ustaliliśmy, że haki, te, które są oryginalnie, przyjdą do góry. Z tego względu, żeby ta burta była dalej zamknięta, była trzymana. No i tutaj damy zawiasy jakieś ładne w internecie. Muszę wyszukać. Takie fajne, gdzieś znalazł oryginalne. Dolne, dolne otwieranie. Haki mam już zamówione. Z Allegro gdzieś tam dorwałem. Jest tego od groma, ale takie wizualnie, żeby też jakoś tam fajnie wyglądały. Jak ktoś tam potrzebuje link do nich, to to jak najbardziej śmiało piszcie w komentarzach, ja wam podeślę. Haków tutaj myślę pięć, góra sześć dać, to, to w zupełności wystarczy. Jak ten, ten uchwyt tu przeniesiemy, także dalej to będzie nam ładnie tu trzymało. Te zawiasy tutaj też z pięć sztuk, bo to jednak na skrajach trzeba zrobić i, i w tym rozmierze tą odległość i w środek dać trzy. Tu plan jest taki, że te oryginalne powycinam y, uszy. Tutaj to, to wszystko ładnie wytnę i myślę, że tutaj chyba ten hak gdzieś to chyba skrócę. Hak przyspawam, do tego będzie wchodził to zabezpieczenie, które będzie zamykało. No i ten pręt po całości przyjdzie. Rączka z przodu <clears throat> albo z tyłu, w sumie muszę jeszcze ustalić z Mateuszem jak chce.
No to tam wszystko jest tak naprawdę kwestia ustalenia. Ja w tej przyczepie ogólnie Mateuszowi dorabiałem kiedyś, już lata temu, jeszcze też faktycznie wierna spawarka Bestera, yy, nie, Bestera? A już teraz nie pamiętam. Yy, jeszcze to wszystko spawarką było spawane. Dorabiałem to nadstawki właśnie, nadstawki plus trójkąty pod, pod plandekę. Jakąś tam taką ala poręcz, drabinkę. Jeszcze tak, że kurczę, takiej tam dużej wprawy nie miał. Teraz już dzisiaj to faktycznie poszedł też bym znowu w aluminium. Podeślik też właśnie tam dorabiałem, że można było gdzieś ustać, nogę zawiesić. No i tak się to w sumie sprawuje i tak już przyjechała teraz drugi raz na, na, na dołożenie tych nadstawek, to przyczepa. No to nawet bardzo fajnie to wyszło, te nadstawki. Problemem było właśnie to, że było mało miejsca, no i trzeba było zrobić tak, żeby te nadstawki się chowały do środka. I jeszcze też Mateusz chciał, żeby były też zdejmowane, także są powsadzane profil w profil, tak jak widzicie. I jest jeszcze zabezpieczenie, klamra z, z to zabezpieczeniem, że można je ściągnąć w razie coś i nie wypada nam do góry. No także mówię, no największym było takim tutaj wyzwaniem, żeby zrobić to tak, że, że te burty się otwierają i można śmiało <clears throat> można śmiało <clears throat> wykiprować. Dlatego właśnie one musiały być tutaj pokombinowane i przyszły w środek. No i tak to wygląda. No tutaj robota też taka się szykuje fajna. Myślę, że to spokojnie się ogarnie w jakieś tam dwa trzy dni <clears throat> i będzie po robocie. Tutaj tą sprężynę pewnie też będzie gdzieś tam się wywali, bo ona już nie będzie potrzebna. Tutaj oryginalnie powinien, widzę, orczyk być, żeby <clears throat> było automatyczne otwieranie przyczepy. Tutaj mieliśmy też taki pomysł, żeby coś wykombinować, taką jakby blachę rynnę, że jak dół się otworzy, to nie leci nam na koła, tylko leci tam, nie wiem, no z dobre tam piętnaście centymetrów, dwadzieścia od, od podłogi. Zobaczymy, zobaczę, jak będzie chwila czasu, to coś może pokombinuję, coś tutaj może wymyślę mu. E, szczególnie, że jest miejsce. Tak myślałem, żeby ta blacha jakby tak naprawdę zrobił ją na jakimś fajnym zawiasie, żeby tutaj, o, o z tego punktu myślę, miała podparcie, to nad kołem by ją tutaj spokojnie by się zmieściła, nic jej nie przeszkadza i mogło się zawijać pod spód. A do kiprowania by po prostu sobie ją rozkładał. No taki właśnie jakiś tam pomysł jest. Myślę, że, że, że taki dobry nawet pomysł. Zawsze mniej sprzątania, bo jednak jakby stanął na skraju zsypu, to już nie leci nam to pod koła, ani na koła, tylko leci bezpośrednio do zsypu. No tak gdzieś tam zawsze człowiek, kurczę, szuka jednak jakiejś tam modernizacji, wygody, żeby mniej z tą łopatą machać. Także tutaj zobaczę. Jak będę y, coś takiego właśnie montował, na pewno wam będę też tutaj nagrywał, jak to ta robota zrobiona została. <clears throat> No jak wymyślę coś z tą rynną, to na pewno też wam to pokażę.
To było na tyle z prezentacji i zamówienia tematu. Zapraszam Was do kolejnych odcinków, tam będzie już praca.